Hej, witam Was serdecznie na kanale The Veggie Biker. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Dzisiaj będziemy wymieniać żarówki w B M W R tysiąc dwieście R T L C. Przednia żarówka mi padła, więc wymyśliłem, że sobie kupię mm, LEDowe. No i problem jest taki, że próbując wkręcić adapter, to cały, ten adapter cały wleciał mi do środka. Adapter jest teraz gdzieś o, nie wiem czy będzie widać, gdzieś o tam, więc musimy ściągnąć cały klosz. Wszystko będę musiał tutaj pościągać. No i od razu wymienię też i długie na LEDowe. A dlatego pana inżyniera, który projektował ten cały klosz i wymianę żarówek, to P. Naprawdę. No nic, zabieramy się do pracy. Postaram się w miarę wam jakoś to nagrywać. Mam tu mało miejsca. Nie mam stojaka na kamerę, ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Działamy. Pierwsze co na pewno będziemy musieli, to ściągamy tutaj ten panel. Żeby dojść do tego panela, musimy ściągnąć ten panel, ten panel. Ja tutaj muszę jeszcze ściągnąć gumolę. Wszystko zaczynamy od siedzenia. I ważna rzecz, żeby nas nie wkurzało, to pamiętajmy, jeżeli mamy automatyczny alarm, to żeby go wyłączyć, bo będzie nam co chwila pikał. I gotowe. Od razu Wam pokażę, gdzie mam schowane e, pierwszej pomocy, taką baterię, takie peputko, gdyby mi motocykl padł i musiałbym go od strzała. Mam na takich ręcznych e, śrubkach zamontowane i one są w miejsce, e, gdzie powinny być głośniki. Ja nie mam za radiem, więc sobie wykorzystałem e, to miejsce właśnie, żeby sobie wrzucić. Mam tutaj w tym, tutaj jest akurat i zestaw naprawczy kół. Z drugiej strony mam zestaw pierwszej pomocy i pompkę do kół elektryczną, taką też małą wielkości, trochę większego powerbanka. Ok, jeszcze informacyjnie zacząłem o godzinie Nie wiem, piętnaście minut temu, dwunasta czterdzieści pięć. Zobaczymy, jak długo pójdzie. Ok, zaczynamy najpierw od ściągnięcia przedniej szyby. Tak właśnie to wygląda. Tutaj są śrubki. Tu widać dwie śrubki w przednim panelu musimy odkręcić i następnie przechodzimy, żeby go wyjąć. Musimy go troszeczkę sobie podważyć od e, tylnej strony. Na zdjęciu wszystko widać, gdzie są bolce. Następnie nakładki zaślepcze na głośniki i również same głośniki. Ok, piętnaście minut do roboty. Mamy ściągnięte już większe, większe panele. Teraz musimy pewnie odkręcić tutaj to. Jak będę edytował, najwyżej wytnę niektóre filmiki, jeżeli będzie łatwiejszy dostęp i nie będzie trzeba niektórych rzeczy wyciągać. Także zaraz zobaczymy. I następnie robimy wszystko to samo, tyle że z drugiej strony. Odkręcamy śrubki, wyciągamy ten tylny panel. Tutaj się mieści na, na dwóch bolcach. Zaślepki głośnika i same głośniki, jeżeli takowe macie. Następnie możemy odkręcić pokrywę przedniej konsoli, która się mieści pod szybą. Ok, jedna długa strona jest już ściągnięta. Przednie to jest tak samo. Teraz się zastanawiam, jak to ściągnąć. Jest godzina druga. Zajęło mi to niecałą godzinę ściągnięcie tych wszystkich. Łącznie z tamtym, gdyby był ktoś, ktoś wprawiony, to pewnie by to zrobił w piętnaście minut, może dwadzieścia. Eee, tak, idę teraz sobie zrobić pewnie przerwę, eee, douczyć się, <laughs> jak pościągać całą resztę, bo nigdy do tego etapu nie dochodziłem. Zawsze gdy kable przenosiłem, to mniej więcej te, w takim stanie miałem motocykl. Także widzimy się za chwilę. Tutaj są dwie śrubki oraz jeden potężny kołek. Na zdjęciu tutaj widać, gdzie są śrubki dwie oraz ten kołek. I wyciągamy cały ten plastik. Następnie odkręcamy lusterko i przechodzimy do drugiej strony, robiąc to samo.
Dobra, już jesteśmy prawie na ukończeniu. Została nam tylko tutaj górna część do ściągnięcia. To, to oczywiście zostanie, nie będę tego zdejmował. Zostały nam te relingi i prawdopodobnie to. I będzie ściągana lampa. Trzeba lusterka ściągnąć, żeby tutaj podkręcać. Później porobię zdjęcia przy panelach, także będzie pokazane, gdzie są śrubki czy zaślepki, bo tutaj jedna zaślepka szła. O ile kojarzę dobrze, to tutaj. Także dajemy dalej. Przy kolejnej części już jest trochę więcej śrubek, ale jest bardzo łatwy już dostęp, więc nie powinniście mieć z tym żadnego problemu. Z drugiej strony jest praktycznie to samo. A przy relingach na szybie są takie małe wkładki, je trzeba podwadzić, wyciągnąć, uważać, żeby ich nie wypuścić, żeby ich później nie szukać. Sam klosz lampy też jest łatwo do wyciągnięcia. Również mamy takie zaślepki zaporowe, musimy je sobie podwadzić, wyciągnąć, odłączyć kable i spokojnie można wtedy wyciągnąć cały klosz. Ok, lampa ściągnięta. Nawet nie było wcale takie trudne. Znalazłem fajną opisówkę, do której gdzieś tam dam opis i będzie wszystko tam fajnie jest wszystko opisane, gdzie jakaś śrubka, gdzie jakiś tam łosza, czy jakieś takie zaślepki trzeba wyciągnąć, więc nie powinno być problemu. Lampa już jest. Za chwilę wyciągnę i powymieniam żarówki. Ok, tak wygląda ta lampa z zewnątrz. Tutaj w środku mamy właśnie tą główną żarówkę. Dlaczego jest właśnie ciężko tak każdemu? No jest mało miejsca.
Coś mi się zacięło. Dobra, więc tak tutaj jest. To jest masakra jakaś tam, żeby odblokować teraz taką żarówkę. Zobaczcie, ale będę nie nagram tego. Tutaj widać jest na długie, jest o wiele łatwiejszy dostęp niż do samej żarówki, która daje nam światło. Tragedia. Okej, no to już wiem, dlaczego jest to zawsze tak ciężko jest wsadzić tą żarówkę. Mamy tutaj ten cyc i tutaj jest cyc. Żeby włożyć, to jest cholernie, jest dosyć ciężko, ok. Weszło, więc ona musi tam sobie się wbić w to, wtedy wchodzi. Wow. Panie, będzie działać. Dobra, jeszcze tylko tutaj wymienię w jednym, w drugim i zakładamy. Ok, informacyjnie, gdyby ktoś był taki głupi jak ja i też zachciało mu się wymieniać e, na diody L E D długie i nie tylko, to w długich musimy odczepić tutaj sobie ten kabelek, to jest minus, już sprawdzałem, i podpinamy, przynajmniej ja mam takie ledy, że mam na plus czerwony i czarny, no i podpinamy czerwony do tego, czarny odpinamy od uziemienia i zapinamy do tego i będzie świecić. Ty, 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 ty. Dobra, odpalamy, sprawdzamy, czy jest jakiś błąd. Błędu żadnego nie ma. Uwaga, będzie świecić.
No i elegancko. Składamy do kupy teraz całość. Włożyliśmy, pamiętajmy, żeby powkładać wszędzie te takie washery. O, sorki. Takie, takie, takie. Bo o tym nie pozapominać. No i co? Jest godzina już piąta trzydzieści. Cała robota, znaczy przynajmniej do ściągnięcia tego, trwa zdecydowanie krócej, ponieważ musiałem zrobić sobie kilka przerw na, do pracy, związane z pracą. Musiałem iść i popracować. Więc tak, zaraz to złożę. Pewnie zejdzie mi około godzinki. Idę porobić wam tylko zdjęcia, gdzie są jakieś śrubki. No, także jak wspomniałem, znalazłem bardzo fajny P D F, także udostępnię. Tam jest fajnie wszystkie opisane, gdzie co jest, co wyciągnąć, niestety po angielsku, ale raczej to nie będzie wam przeszkadzać. Także job done! Ok, to tak szybko. Jeżeli będziecie zakładać sobie tą część, to ona po pierwsze musi wejść sobie ładnie tutaj i tutaj, a tu pod spodem musi wejść w tą dziurę. O. I ładnie teraz nam siedzi. Tu śrubka, tu śrubka i tu, i tu idzie. Ok, gdyby ktoś chciał sobie przerobić w ogóle nawigację tak jak ja mam. Ja mam nawigację Garmin trzy dziewięć sześć, jakiś tam L T, tam bardziej chodzi o to, że te mapy są, e, nielimitowane. Ja to sobie zrobiłem w taki sposób, niestety trzeba było tutaj wydrążyć dziurę, żeby wyprowadzić kabel zasilający. Trochę on tutaj lata. I do tego trzeba sobie kupić taką przejściówkę. Ten kabel tutaj jest odłączony z tego względu, że to był kabel odnośnie, e, programowania, możliwości, e, zmiany, e, przez Wonder Wheel, więc to nic nie przeszkadza. Taki dodatek trzeba sobie kupić. Niestety trzeba później połączyć te dwa kable, bo one są tylko zasilające.
I tak to działa. Ok, przerwało mi połączenie, e, więc jeszcze raz. Tutaj są dwa bolce i one tutaj w to wchodzą, a dodatkowo e, pokażę Wam, jak wyglądają śmieszne kołki. Nie, już wyrobiłem tutaj śrubę oczywiście, jak to ja. No i one tutaj sobie, jak założymy to, to one sobie tam wchodzą z jednej, z drugiej strony. Uj, uj. Dobra, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. E, tutaj mamy bolec jeden. E, mamy, mamy też e, taki do wkładania. Nie wiem, jak to się nazywa. E, nie jestem mechanikiem, wybaczcie. I jego trzeba, trzeba tu. Tak, dobrze mówię. I to jest lewa strona. I on będzie wchodził z tej strony. I on jest gdzieś, o, tam powinien wejść. Także jak będziecie nadściągać, to tutaj przy szybie w samym rogu delikatnie, żeby nie złamać. E, i tyle. Pamiętajmy, że tutaj jest też śrubka. E, popatrzymy, co to jest tu. Ok, jak będziecie zakładać sobie ten panel, to zakładajcie go od spodu, zaczynajcie go od tej strony. Najpierw sobie włóżcie tą część, bo tak to normalnie wam nie przejdzie. Idziemy do góry. Jak będziecie sobie oś, ty, zakładać, to tu jest taki mały dzyndzel i tutaj również na panelu jest, żeby on sobie tam ładnie wszedł.
Że jak już wszystko jest ładnie, patrzymy, gdzie tam jest, dobijamy i teraz weźmiemy śrubki tam. Jedna jest, pamiętajmy, że jest jeszcze tutaj jedna. Tej nie było widać, bo miałem tutaj mocowanie na kamerę gopro, ale zrezygnuję z tego, bo nie używam już gopro. No i dobra, dajemy dalej. Jak będę widział też jakieś problemy z czymś, to będę dawał znać. Ok, nareszcie skończone. Trochę zeszło dłużej niż się spodziewałem. Miałem też kilka telefonów z pracy, ale koniec końców zrobione. Jest godzina w pół do dziesiątej. Trochę zeszło. Gdyby nie przerwy i telefony, pewnie trzeba by było na to, trzeba by było liczyć jakieś sześć godzin pracy. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Do zobaczenia. Cześć.